Cześć widzowie, to jest następna część tego rozdziału. Ym, no, kładziemy się spać. Bo tamten odcinek zakończyliśmy na tym, jak po prostu no, szliśmy spać. Więc teraz wychodzimy stąd. Pyk. No i idziemy sobie. Tylko żółw dyzio, tak jak to mówi Nubek. No i to no, lecimy dalej. No. Jakie, jakie ładne przejście, takie w ogóle, taki łuk. Łuk triumfalny. Czy jakoś tak się to mówi. Mhm, czyli tam nie płyniemy. Czyli musimy tutaj się po prostu zatrzymać i... Jest. Hmm. Nie wiem, kiedy tą wioskę znajdę. Już jest odcinek piąty, czwarty, coś takiego. Co to jest? Okej. Okej. Okay. Jagódki, jagódki. To sobie zawsze można zjeść, takie jagódki. Dudum, dudum. Okay, idziemy dalej. Może w końcu jakaś wioska, coś, proszę. No i nie. Nie ma. Fuh. Jest tu bardzo, bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo lasu.
Chyba cały odcinek będziemy przez ten las szli, bo jest bardzo duży. Bardzo duży. No ale nie wiem. Damy radę, kiedyś dojdziemy. No jeszcze trochę. Jagódki, ale już ich nie zbieram. Albo zbiorę, żeby nie, nie pokuły. No i lecę dalej. Okej, są drzewa już normalne. Plus, plus. Mam dużo jagódek, więc sobie zjem jagódki. Pyk, dobra, lecimy dalej. I teraz jakby taka wioska się wyłoniła. Proszę. No i nie. Nie wyłoni się żadna wioska. Co to jest? No nieważne. Auć. O, ale doskoczyłem. Okej, biorę łódeczkę. Ała. No, no ale płyniemy, no. Niedługo, widzowie, chyba zakończymy ten odcinek też już. Nie wiem, która jest minuta, więc muszę zobaczyć. Uwaga. Piąta. No to nie, to jeszcze nie kończymy. Okej, pyk, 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 pyk. Jest. Dobrze, okej. Popłyniemy sobie tam. Tak, damy radę. Powtarzam to już nie wiem, który raz, ale damy radę. I mam nadzieję, że znajdziemy wioskę. Bo już jej szukamy od cztery tysięcznej kratki? trzy tysięcznej kratki? Nie wiem, jakoś tak. Nie, nawet więcej chyba. W pierwszym odcinku była wioska, tu już jest... Nie wiem, który. I nie ma wioski. Po prostu nie ma. Cały czas i nie ma tej wioski. Ja tą łódkę tu chyba zostawię już. Albo... No, nie, nie, nie zostawię jej, ale... Mo, okej, może przepłynę. Jest. Pyk. Pyk. Jakie slalomy tu są. Jakby tam gdzieś była ta